Pani doktor, czy chce Pani uzupełnić ten temat, ponieważ myślę, że bliższy temat to jest rozkodowywanie neokomunizmu dla Pani, bo przecież Pani jest orędowniczką pisarki i, i, i właściwie rozpowszechnia gdzie tylko może, ale mało, mało tego, jutro będziemy wsłuchiwać się w słowo księdza profesora Tadeusza Guza, a to pani doktor swoją benedyktyńską robotą w sobotę będzie gospodarzyć w prelekcji dotyczącej piątego tomu Rozmów niedokończonych księdza profesora Tadeusza Guza. To pani doktor spisała i doprowadziła do tego, że kolejny tom będzie w użyciu, można tak, tak to nazwać. A jest to kompendium wiedzy przecież dla prawdziwego katolika.
Tak, także dziękuję pięknie za, za to, co Pan powiedział, bo <laughs> już sobie to w głowie przerabiam, co było powiedziane, dlaczego ja to miałam również wysłuchać tych słów. Dlatego, że rzeczywiście, drodzy Państwo, drugiego lipca będzie promocja piątego tomu Rozmów Niedokończonych księdza profesora Tadeusza Guza, które odbyły się na falach Radia Maryja i Telewizji Trwam. Ten piąty tom został już spisany nie przeze mnie, ale za to przez moje dwie koleżanki, ponieważ uważam, że przepisywanie tych, tych rozmów niedokończonych z księdzem profesorem Tadeuszem Guzem to jest praca formacyjna. Ja myślę, że tutaj, jeżeli jesteśmy na gruncie takiej tematyki Chrystus Król, to musimy też zdać sobie sprawę z tego, jak dalece my żeśmy zostali po prostu zmieleni intelektualnie, jak bardzo potrzebna jest nam praca formacyjna. I ja uważam, że w tej pracy formacyjnej nad samym sobą właśnie te rozmowy niedokończone, których już jest pięć tomów, ale kolejny szósty lada moment wyjdzie. Ja spisałam cztery pierwsze tomy. Uważam, że to była inspiracja ojca Maksymiliana Kolbe w roku kolbiańskim. I tutaj można powiedzieć, że ta moja praca popularyzatorska i myśli Margaret Peters i księdza profesora Tadeusza Guza bierze się z takiego głębokiego przeświadczenia, że, że dzięki ich pracy możemy również ratować dusze własne, ale i dusze innych. Dlatego, że człowiek jest cielesno-duchowy, ma władzę ducha, to jest rozum, wola i pamięć. I teraz w momencie, kiedy my mamy te sfery <laughs> duchowe, można powiedzieć bardzo, bardzo zaniedbane. Dlaczego? Bo tak jak mówi Pan tutaj, to można powiedzieć, życzyłabym <laughs> sobie, ale też i każdemu, żeby, żeby Żebyśmy my, katolicy, byli głęboko katoliccy. Żebyśmy byli głęboko katoliccy, ja uważam, że rozmowy niedokończone, te książki, które są spisanymi rozmowami w Radio Maryja i Telewizji Trwam, one bardzo dużo mogą wnieść w ży- życie każdego z nas i doprowadzić wielu z nas, wielu z Państwa do tego, żeby rozumieć, co się dzieje. Bo pierwszy tom Rozmów Niedokończonych otwierał się taką, takim wystąpieniem księdza profesora Tadeusza Guza, w którym on w roku dwa tysiące szóstym powiedział właśnie o tej nowej lewicy, czyli można powiedzieć, jak sobie tak duchowo rozmawiamy, o pewnej intelektualnej pracy, którą wykonały osoby, za którymi stoi sam szatan. I teraz można powiedzieć, że ich praca rezultuje w ustawodawstwach, w różnych międzynarodowych, przepraszam, ja się śmieję, czasami Państwo to komentujecie, że ja się tak głupio śmieję, ale to jest taki trochę śmiech przez łzy, proszę mi wierzyć. Dlatego, że, że globalizowana jest ideologia spreparowana przez ludzi, którzy zwyczajnie są na usługach złego ducha. I teraz ja wykonałam bardzo dużą pracę w tym, żeby od roku dwa tysiące dziesiątego, kiedy pokazały się podręczniki Peters, pierwszy z kolei tom Rozmów Niedokończonych to był dwa tysiące dwunasty rok, promocja w dwa tysiące trzynastym. Teraz spotkanie w Amikusie, które będzie promocyjne, to już jest dziesiąte w ciągu dziesięciu lat z takich promocyjnych spotkań. Ale proszę mi wierzyć, ja mam czyste sumienie, bo dotarłam do episkopatu. Rozmawiałam w dwa tysiące dwunastym roku, czyli dziesięć lat temu. No, byłam jakby pełna nadziei, optymizmu z arcybiskupem Michalikiem. Powiedziałam, jest, jest ksiądz profesor Tadeusz Guz, jest Marguerite Peters. To jest niesamowita praca. To są ludzie, którzy całe swoje życie poświęcili na to, żeby rozkodować ideologię, która no, współcześnie rządzi światem, instytucjami międzynarodowymi, O N Z-em, ale niestety, drodzy Państwo, również dokonała się zdrada na gruncie naszego prawodawstwa. I ta zdrada jest zawarta w naszej konstytucji. I teraz, jeżeli my nie będziemy mówili szczerze o tym, w jakiej sytuacji my się znajdujemy, a o tę szczerość, proszę mi wierzyć, jest bardzo trudno, dlatego że to by wymagało po prostu uderzenia się w piersi przez wielu polityków, którzy na przykład uczestnicząc w, w, w w przygotowywaniu konstytucji, no nie zadawali sobie pytań o takie sformułowanie, Państwo wie, wiecie, zrównoważony rozwój, który znajduje się w artykule piątym naszej, naszej konstytucji, a to jest, proszę Państwa, ideologia klimatyzmu, genderyzmu, tak, tak zwanego prawa do aborcji, czyli tak naprawdę depopulacyjna, związana z przejęciem władzy nad każdym człowiekiem, ale przez, przez jakby system zła. I teraz, yy, drodzy Państwo, my się zastanawiamy dlaczego. Dlaczego nie ma po prostu takich prostych aktów? Yy, bo to jest prosty akt, prawda? Dlaczego nie posłuchać, yy, dlaczego nie posłuchać Chrystusa? Dlaczego, dlaczego mu się nie, yy, nie powierzyć yy, jako Chrystusowi Królowi? Yy, no proszę Państwa, dlatego, że ci, którzy stoją yy, za yy, u sterów, prawda, to oni kolaborują niestety z systemem zła. I ja to mówię odpowiedzialnie. Ostatnio znalazłam, drodzy <laughs> Państwo, w internetowym systemie aktów prawnych ustawę o cudzoziemcach. I tam w artykule ósmym, punkt osiemnaście a jest napisane, że cudzoziemiec ma być zapytany, ma być zapytany o jego relacje seksualne. Przy czym stwarza się wrażenie, że my mamy jakiś prawicowy rząd, jakiś tradycyjny rząd, ludzi, którzy chodzą do kościoła i tak dalej, co oni nie wiedzą, co zamieszczają w ustawach. A ja może tylko króciutko wyje...
Przepraszam, przy jakiej okazji ta, to pytanie ma być zadawane?
Y, y, jeszcze raz.
Przy jakiej okazji cudzoziemcowi
Y, cudzoziemiec, który przybywa do Polski, y,
na stałe, czy tylko wi- wizytuje?
nie, nie, cudzoziemiec, który przy... to jest ustawa o cudzoziemcach. I, i cudzoziemiec, który przy...
Rozumiem.
Ja teraz panu nie odpowiem, to jest dostępne w internetowym systemie aktów prawnych. On jest przepytywany, imię, nazwisko, wszystkie dane i pośród różnych danych, które tam są, jest pytanie o jego relacje seksualne. Co to znaczy? To znaczy, że systemowo jesteśmy na gruncie ideologii, która nas umasawia. To znaczy relacje intymne stają się przedmiotem publicznych po prostu pytań. I teraz, drodzy Państwo, taka jest prawda. Ja sobie tego nie wymyślam. I jeżeli my, jako Polacy, jesteśmy tak dalece wprowadzani w błąd, bo my jesteśmy bardzo wprowadzani w błąd, bo na przykład była taka ostatnio wypowiedź zamieszczona na Polonii Christianie Jarosława Kaczyńskiego, że my nikomu tam do, pod, pod kołdrę nie zaglądamy, czy coś takiego. No zaglądamy.
Jeżeli takie rzeczy są, jeżeli takie rzeczy są w naszych ustawach, to zaglądamy. A jeżeli patrzymy na system, drodzy Państwo, to znaczy, że jeżeli można zapytać o takie rzeczy, czy nawet trzeba, bo ustawa o tym mówi, to znaczy, że nie ma żadnej sfery, yy, która będzie sferą naszą. To jest pytanie o, o sferę intymną. I teraz całemu systemowi, jak się przyglądamy ideologii zrównoważonego rozwoju, to jest ideologia, która po prostu nie traktuje ludzi jako osoby ani ludzi. I e, ja mogę powiedzieć, ja się nie dziwię, że nie ma e, takich e, chętnych w Polsce do e, zawierzenia się Chrystusowi Królowi, tak jak to, tak jak to e, Pan Jezus prosił e, Celakównę. Z bardzo prostego powodu jest kolaboracja. Jest kolaboracja z systemem zła.
Można to też nazwać hipokryzją.
To znaczy ja uważam, ja uważam, że proszę pana,
Każdy się...
To jest zbyt delikatne określenie.
to, to jest, ja, ja uważam, że to jest wielka zdrada. Nie wiem, co <laughs> po tej wypowiedzi mnie spotka, ale trudno. Ja uważam, że to jest wielka zdrada. Płakać mi się chce, ale też właśnie jesteśmy tutaj w Gietrzwałdzie. Jutro jest kolejna stacja Drogi Krzyżowej. Będzie prowadzona przez księdza profesora Tadeusza Guza. Ktoś inny będzie to czytał, ale będzie ksiądz profesor Tadeusz Guz, który ja uważam, że jest nie tylko wybitnym uczonym, ale jest też osobą, która cieszy się opinią świętości. I myślę, że skoro powstało u niego takie natchnienie, żeby doszło do takiej drogi krzyżowej przed jubile- jubileuszem Odkupienia dwa tysiące trzydziestego trzeciego, to mamy przed sobą czas. Ta droga krzyżowa to nie jest żaden teatr. My po prostu idziemy błagać Chrystusa o to, żeby, żeby był naszym Panem, żeby było prawo Boże, respektowane prawo naturalne w naszej ojczyźnie. Bo proszę Państwa, to nie jest, to nie jest tak, że będzie jakby trochę tego, trochę tego, tak jak w naszej konstytucji. Bo w naszej konstytucji jest na przykład artykuł trzydziesty, który według teoretyków no, tego prawa konstytucyjnego no, odwołuje się do prawa naturalnego. Ale mamy artykuł piąty, który odwołuje się do ideologii zrównoważonego rozwoju. Więc mamy całą naszą konstytucję ustawioną na sprzeczności. Co klasycznie myśląc, anihiluje <laughs> ten dokument jako, jako prawo, bo po prostu jest, jest tam zawarta sprzeczność. I teraz skoro mamy ten dwa tysiące trzydziesty trzeci, jubileusz odkupienia, tamci mają agendę dwa tysiące trzydziesty, <laughs> prawda, która, ta O N Z-owska agenda. No niestety, ja ostrzegałam, napisałam do takiego y, kuriera wnet. Ostrożnie, panie prezydencie, w dwa tysiące dwunastym roku, jak jechał do O N Z-u, kiedy miały być przyjmowane cele zrównoważonego rozwoju.
Z nadzieją, że może ktoś to przeczyta, że może jakoś do, dotrze, a dotarłam do wielu polityków, dotarłam do wielu osób mediów. Uważam, że jest zmowa milczenia wokół y, y, jakże niebezpiecznej ideologii, która jest przekazywana jako dobrodziejstwo dla ludzkości, przejęcie władzy nad całą ludzkością. I y, ja uważam, że skoro właśnie jesteśmy tu w Gietrzwałdzie, mamy takie wydarzenia y, duchowe, y, ale także patriotyczne, y, to miejmy nadzieję, ale też działajmy tak, żebyśmy rozeznawali tę ideologię i temu służą rozmowy niedokończone z księdzem profesorem Tadeuszem Guzem. Już jest piąty tom, kolejny już jest, już jest wydrukowany. Czekamy tylko na dokończenie recenzji przez, przez biskupa Ciereszko. I proszę Państwa, od samego początku studiujcie, czytajcie te rozmowy niedokończone, dlatego że to jest konieczna praca formacyjna nad sobą. Serdecznie Państwu to rekomenduję, bo bycie katolikiem to jest bycie człowiekiem światłym. To bycie człowiekiem, który, który po prostu wie, jaki jest ład, wie, jakie są cele, że one nie są tu. No ktoś, kto chce nam ograniczyć nasze cele do, <laughs> do, do C O dwa, prawda, do, do redukcji C O dwa, po prostu tak nies- niesamowicie, albo na przykład do uczynienia z aborcji prawa, no, no po prostu traktuje nas jak, jak nie ludzi. I my mamy obowiązek się bronić. My mamy, to, to jest wojna, proszę Państwa, to jest wojna. I my mamy obowiązek się bronić, ale jeżeli nie docenimy pracy nad sobą, nad własnym intelektem, a mamy i księdza profesora Tadeusza Guza, i Margaret Peters. Ja mówię o tych dwóch osobach, ponieważ ja jakby koncentruję się na przybliżaniu ich myśli. To,
I panią doktor Aldonę Ciborowską, i pana doktora Kazimierza Krawczyka.
to znaczy, chwała Bogu, że, że są ludzie, pan Kazimierz świetnie mówi <laughs> od siebie i ja mówię o tej swojej pracy, którą ja wykonuję od kilkunastu lat, drodzy Państwo. I, i jestem bardzo szczęśliwa, bo coraz więcej osób już o tym wie, już zaczyna to rozumieć. Jest tylko tak, musimy mieć siłę argumentów. I tę siłę argumentów w rozmowach niedokończonych daje nam ksiądz profesor Tadeusz Guz w bardzo szerokim spektrum, spektrum zagadnień i również Margaret Peters w jej, w jej pracach. Ja teraz postanowiłam, że będę wykonywała taką pracę, że prze, prześledzę pewne ustawy od osiemdziesiątego dziewiątego roku pod kątem takiego cichego wprowadzania ideologii zrównoważonego rozwoju która, no to jest rewolucja. To jest rewolucja nie tylko kulturowa, to jest rewolucja polityczna, ale mm, chciałam Państwu powiedzieć jeszcze, bo, bo zbadałam tę sprawę od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Możecie Państwo sami to sprawdzić w internetowym systemie aktów prawnych. Zostało wydanych pięćdziesiąt pięć tysięcy, ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy, prawie pięćdziesiąt sześć tysięcy aktów prawnych. Ja już to jedno pytanie zadałam. Jak to jest możliwe? Czy jest rzeczywiście możliwe do wykonania, żeby, żeby to były ustawy nasze autorskie? Bo to nie są tylko ustawy, ale rozporządzenia, orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Ale drodzy Państwo, tak na pierwszy rzut oka, tam ustawy ujednolicone, teksty ujedno, ujednolicone, jednolite, ale taka ilość jest po prostu nie do ogarnięcia przez obywatela, ale również świadczy o tym, jak ogromna jest inter, i, i, ingerencja, jak mało pola jest do tego, żeby człowiek mógł się w tym wszystkim zorientować, co się tak naprawdę dzieje. To potrzebny byłby potężny instytut, który zająłby się analizą tego wszystkiego krytycznie. Krytycznie, czyli w jaki sposób te ustawy na przykład powstawały. Czy to nie jest jakiś kopiuj wklej z czegoś innego? Ja sobie po prostu nie wyobrażam, żeby w Polsce istniały takie, takie możliwości, żeby aż tyle tych rzeczy samodzielnie, suwerennie wyprodukować. Może się mylę, ale, ale no, tak dedukuję z tego.
Wracając do książek, jeszcze tylko...
Ja pozwolę sobie, żebyśmy nie pogubili się, o czym my tu mówimy.
Proszę.
Mówiliśmy o tym, czy od tego wyszło, po co Pan Jezus powiedział Polakom przez Rozalię Celakównę: chcę zostać waszym królem i to jest jedyne, co może was obronić przed tragedią, która was czeka. I tą tragedią była druga wojna światowa. On nie powiedział, że ja będę dbał o wasz duchowy rozwój. On nie powiedział, że ja będę dbał o to, żebyście rozumieli, co się tu dzieje. On powiedział, ja was obronię. Jak uznacie mnie królem, to ja was obronię. Przed tym, co właśnie tutaj pani opisuje. Przed tymi pięciu czy pięćdziesięciu tysiącami ustaw, które robią z nas, że tak powiem, analfabetów, jeśli chodzi o znajomość prawa, bo któż jest w stanie to opanować.
To nie.
On nam powiedział, zrób, jeżeli uznacie mnie królem, to ja was przed tym wszystkim obronię. I tu się zgodzę z panią, że są siły, i dobrze je pani nazwała, są siły, które boją się ogromnie tego, żeby on nie został naszym królem i żeby nas nie obronił.
Ja wrócę do tego, co już tu raz mówiłem. My nie jesteśmy uczestnikami tej wojny. My nie jesteśmy uczestnikami tej konfrontacji. My jesteśmy polem bitwy. My jesteśmy czymś, co się nazywa playground po angielsku. Nie? Miejsce, na którym się ta bitwa odbywa. My jesteśmy tym polem. Tą bitwę prowadzi zupełnie kto inny. Dobrze pani powiedziała, że to jest satanizm, który walczy z Bogiem. I nie ma się co obawiać tego zdania, bo ono jest prawdziwe. Jak mi pan pozwoli skończyć. I dlatego jeszcze raz mówię, tutaj nie chodzi o to, żebyśmy się ubogacali. Tu chodzi o to, żebyśmy przeżyli. I to może nam zapewnić tylko Jego królowanie. I nie ma co tutaj dywagować. To trzeba zrobić. To trzeba zmienić rząd w Polsce tak, żeby i prezydent, i premier zrozumieli, na czym polega obrona narodu przed grożącymi im niebezpieczeństwami. I tak długo, jak długo tego rodacy nie zrobicie, to zostaniecie zdziesiątkowani. Nie po nic innego, tylko żeby uratować was przed wiecznym potępieniem.
Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Amen.